Cześć. Yy, nowy odcinek. Będę przez cały odcinek mówił. I zacznę od tego. To jest nowa gra. Nazywa się Fl... Ja to tak czytam. Floating Sandbox. Wiem, pewnie się to czytam, ale wiem, ale tak się pisze to. No i będzie, no i zacznę od tego, że niedługo zbliża się rocznica kanału, która będzie o, która będzie e, w Sylwestra. I właśnie e, jeśli byście chcieli na przykład, na przykład, nie wiem, film z kilkoma katastrofami z Besiege'a lub z film z Minecrafta, to um, to, to piszcie mi do tych szesnastu subów do Sylwestra i wtedy pomyślę, wtedy może sobie wam zrobię film, zrobię film. Wystarczy, że mi napiszecie pod tym filmem w komentarzu. A teraz zaczynamy. Będziemy dzisiaj zatapiać, będziemy teraz zatapiać statek Brytanik, który wpadł w realu, on istniał <clears throat> i wpadł on na, <clears throat> na minę, przez co zatonął. I my będziemy się starali odwzorować, więc będę wysadzał, będę wysadzał normalnymi bombami, ale no nie ma tutaj min chyba. Przynajmniej ja jeszcze ich nie odkryłem. I to będzie szybkie, więc nie uda mi się pewnie odwzorować tego tak samo. Ale dobra, zaczynamy. Nie. Yy, jak to będzie? O tak. I wysadzam. I tu. I nic nie będę ruszał, nic nie będę ich rozwalał. Będziemy po prostu czekali, aż się, aż, aż statek zacznie tonąć. Bo dla sensu, bo planuję się naprawdę postarać, oczywiście będzie z głosem, więc ten Sylwestra film, jeżeli dobije się do szesnastu subów, no to będzie z głosem, ale jeżeli nie, no to nie będzie filmu.
Więc strasznie szybko ten statek tonie. <clears throat> Ale to pewnie moja wina, bo dałem za dużo, bo dałem dwie bomby, to pewnie było za dużo. Ale robię ten film głównie po to właśnie, żeby wam to powiedzieć. Ale też, żeby zobaczyć, jak wam się spodobają takie zatonięcia statku. Ogólnie to, to, to co jest niebieskie, no to jest woda, pewnie się domyśliliście już. Ale tak mówię. Oczywiście poczekam, aż ten statek uderzy o dno, więc nie martwcie się. Również może zrobię film z World of Warships, jeżeli będziecie chcieli. W Sylwestra, mogę też z World of Tanks. Mm. Może z World of Warplanes, jak się uda. I może nawet z moim kumplem, który prowadzi kanał Grex Mine, jak się zgodzi. No i tak to wygląda, jak, jak ten tutaj statek uderzy o dno. No i to właśnie tak wygląda. Wiem, niezbyt realistycznie, ale no tak to wygląda w tej grze. Dobra, to by było na tyle. Zapraszam do subskrypcji kanału. I pamiętajcie, napiszcie pod tym filmem, co byście chcieli, ale najpierw dobijcie do tych szesnastu subów. No i pa!